Nazywam się Kamila Grabiak, mam siedemnaście lat, pochodzę z Hajnówki, województwo podlaskie. Interesuję się capoeirą, muzyką, głównie pop, <laughs> R and B też może być. I nasza grupa nazywa się Hajnowska Grupa Capoeira. Nasz projekt się nazywa Capoeira zamiast blokowiska. I głównie naszym celem jest jakby sprowadzenie młodych ludzi, żeby ucze-, znaczy żeby uczęszcza-, uczęszczali w naszej grupie, żeby zaczęli coś robić, bo w naszym mieście nie ma co robić i taka jest prawda, bo gdzie, ym, znaczy ogólnie młodzież y, albo chodzi, w sumie przykro mówić, ale używa, uży-, używa używki, <laughs> ma masło maślane, y, spożywa alkohol, y, pali papierosy, jak to teraz bywa w tych czasach.
No, bawi się z narkotykami na przykład jeszcze.
I właśnie, no to też, ale właśnie fajnie jest coś zrobić, jakoś ten swój wolny czas, ym, wolny czas, no, <laughs> tak.
No, spożytkować.
I naszym, ym, nasze działania to ym, promocja grupy, czyli ym, dzięki dotacji mogliśmy zakupić y, ulotki y, i plakaty, pokazy w szkołach, y, w liceach, y, w gimnazjach, y, y, w podstawówce również. Zrobiliśmy jeszcze pokaz pierwszego czerwca w Domu Dziecka w Białowieży. Zapraszamy do Białowieży. <laughs>
Mhm.
I tak, i zamierzamy robić warsztaty jeszcze na wakacjach. I co tu jeszcze powiedzieć?
No to wszystko chyba.
Pytania jakieś? <laughs>
Kasiu?
Hmm. <laughs>
Ciężka sprawa. E, m- Mówiłaś, Kamila, o tych młodych ludziach, którzy nic nie robią, biorą jakieś używki.
Mm.
Czy wasz projekt w jakiś sposób wpłynął na, na coś się zmieniło w tym środowisku waszym lokalnym?
Znaczy mi się wydaje, że właśnie takie osoby, które coś jednak robią, bo jednak capoeirzy się osoby, te, które naprawdę to lubią, to kochają, o-, oddają się i jednak albo przestają, albo w ogóle nie zaczynają robić takich rzeczy, czyli nie wiem, palić, pić. Bo jednak osoby właśnie nie mające co robić, nie mające jak spożytkować swojego wolnego czasu.
A czy te osoby do was dołączyły w trakcie trwania projektu? Dużo się takich osób znalazło, które się przekonały i chcą chociaż zacząć spróbować trenować capoeirę?
No trochę.
Znaczy był chłopak, znaczy chodzi, chodzi, tylko że czasami on, powiem, że jednak taki, taki <laughs> wydaje mi się, że Ale czy ja wiem, czy on to już jeszcze przestał? No to wytniecie. <laughs>
Okej. <laughs> No dobra.
Znaczy, a nie, głównie osoby są jednak młodsze trochę, które jeszcze tak nie zaczęły, ale właśnie fajnie by było, jakby ktoś właśnie taki chciał. Ale tak ciężko właśnie przekonać osoby.
Mhm.
A w jaki sposób próbujecie przekonać do, do capoeiry?
W sumie to przez pokazy.
Tak, pokazy, nie wiem, pokazać swoje umiejętności, co można, jak można osiągnąć rozwój
Bo to interesuje ludzi.
Mhm.
fizyczny, umiejętności. Przełamanie samego siebie, nie?
Mhm.
Szczególnie w akrobatyce.
A od dawna ćwiczycie capoeirę? Trenujecie, przepraszam.
E, od, od wakacji zeszłego roku.
Mhm.
Mhm.
A ile trzeba tak trenować, żeby no, dojść do takiego...
To jeszcze zależy, jak intensywnie.
Messi, żeby być Messi, tak jak kto jak się odda.
A wy dużo czasu poświęcacie na capoeirę?
No, u mnie to jest tak średnio.
A ja no dosyć du- dużo. Mamy treningi dwa razy w tygodniu, chociaż ja jeszcze sobie staram się w domu trochę
Tak ile?
Mhm.
poćwiczyć. W malutkich pokoikach, ale jakoś, czy na dworze z koleżanką chodzimy na stadion, też poćwiczyć w wolnych chwilach.
Okej.
Tak.
No dziękujemy bardzo.
Dzięki.